Siemanko, życzę Wam miłego dnia, a sobie życzę spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego i jak najwięcej uśmiechu, dlatego że dziś są moje urodziny, a ja zachęcam wszystkich Was do tego, żeby samemu sobie również życzyć dobrze. Pamiętajcie o tym, żeby składać życzenia nie tylko innym, ale żeby również dbać o nas samych. Ja na razie jeszcze o siebie dzisiaj nie zadbałam, to znaczy w takim sensie, że nie rozpieściłam się jeszcze jakoś za bardzo, dlatego że dziś mam pracowity dzień. W ramach takiego rozpieszczenia zrobiłam trochę mocniejszy makijaż i nawet ustawiłam się w ładnym kadrze. Mam nadzieję, że kolor mojej szminki pasuje do tych kwiatków. Ale dzień zaczęłam bardzo sympatycznie. Może przejdziemy się po ogródku, żeby nie było nudno. Dzień zaczęłam bardzo dobrze, pojechałam z Zosią na plażę. Teraz próbuję zmienić swoje złe nawyki. A ostatnio moim bardzo złym nawykiem, który spowodował wirus, jest to, że zaczęłam wstawać strasznie późno. Jak tutaj jeszcze nie były zamknięte granice, to ja wstawałam tak o 6:30, o 7:00, no najpóźniej o 8:00, ale to naprawdę musiałam, nie wiem, wyjść na jakąś imprezę dzień wcześniej. Natomiast przez ostatnie 2-3 miesiące wstaję o godzinie 10 najwcześniej. Zdarzało mi się kilka razy wstać nawet o godzinie 12:30 i to jest tragedia. Zachody słońca na Bali są teraz już przed godziną 6 wieczorem, jakoś nie wiem, chyba 5:30, coś takiego. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale ja mam oczko wodne, jedno tutaj i tutaj mam jeszcze drugie i tam nawet rybki pływają. Mamy też nawet jakieś takie posążki buddyjskie chyba. No, a tutaj taka mała kładka, którą można sobie przejść, taka tama. No więc ja po prostu bardzo mało dnia miałam i przyzwyczaiłam się już do czegoś takiego, że pracowałam bardzo dużo wieczorami i w nocy i często chodziłam spać o 4, 5 rano. Bardzo zły nawyk i od 3 dni z tym walczę. I teraz codziennie rano wstaję wcześniej, to nadal nie jest super wcześnie, ale o 8:30 i jadę z Zośką na plażę. Więc tak dzisiaj zaczęłam dzień, <clears throat> a dodatkowo jeszcze dzisiaj w moje urodziny taki prezencik, że przyjeżdża dzisiaj firma transportowa za pół godziny, nawet za jakieś 15 minut zabrać wszystkie rzeczy, które pójdą do następnego transportu, więc zanim przyjadą, to ja Wam je jeszcze pokażę tak na szybko. Dziś dostałyśmy kolejną przesyłkę takich pięknych płaskorzeźb. To jest symbol, który nazywa się Om i uważa się, że cały świat powstał z Om, że dźwięk był początkiem. I tutaj jest taka płaskorzeźba do zawieszenia na ścianie, o jakby to pokazać, która jest w kolorze naturalnym, takim brązowym, a tutaj jest jeszcze biała. Ja w ogóle nie wiedziałam, bo tę płaskorzeźbę akurat zamawiała Dominika, my razem się konsultowałyśmy i ja przegapiłam chyba wymiary, bo zobaczcie, jakie to jest duże. To jest naprawdę bardzo duże. Ja myślałam, że to takie 20-centymetrowe do nas dotrą. Ale dobra, przenoszę te rzeczy do drugiego pokoju, gdzie mam wszystkie nasze produkty już ułożone. Pokażę Wam teraz pokój, którego chyba nigdy nie widzieliście na filmie, o którym pewnie też nigdy nie słyszeliście i który znajduje się w takim oddzielnym, wolno stojącym domku na moim ogródku. Przeciwko jest kuchnia, to pewnie widzieliście kiedyś, bo tam gotowałam kilka odcinków, a tutaj jest taki domek.
który jest opuszczony. <laughs> Mieliśmy tutaj jedną współlokatorkę, ale wiecie, dramaty, dramaciki. I na razie zrobiłam tutaj pierdzielnik, dlatego że tutaj przełożyłam wszystkie rzeczy, które teraz będą dla nas transportowane do Polski. Przede wszystkim mamy lustra. Mamy trzy wzory, takie naturalne, drewniane. Ten wzór to jest taka jakby gwiazdka, nie wiem, czy możecie zobaczyć powycinany wzór. I tutaj jest jeszcze trzeci, to jest taki kwiatek. Mamy torebki ratanowe. Wiemy, że te torebki przypadły sporej części z Was do gustu. Ale tutaj ciemno, muszę się przesunąć do światła. Także torebki białe i brązowe i do środka do tych torebek pakujemy dużo różnych drogocennych rzeczy, które się na pewno przydadzą. Tutaj mamy koszyki i tak, ten kosz jest zrobiony z liści kokosu. Ten kosz to jest zrobiony z trawy morskiej. Tutaj jest ciekawy kosz, to są w zasadzie, to jest zestaw trzech różnych koszy i one się otwierają, aż Wam pokażę, a co? Zobaczcie, jeżeli myślicie, że to jest taki zwykły kosz, to nie, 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 bo on się otwiera. O, i może służyć jako taki pojemnik na doniczkę, można by powiedzieć. One są w trzech różnych rozmiarach i zobaczcie, ten biały kolor to jest plastik z recyklingu. Także świetna sprawa, bo kupując takie produkty wspieramy to, żeby Bali było czystsze. Dostałam telefon od firmy transportowej, że już tutaj są, więc poprosiłam, żeby zaczekali 2 minutki dosłownie. Tutaj moje ukochane koszyki z takimi frędzelkami, to jest trawa morska. O, tutaj może będzie lepiej widać. Pufki, te pufki to jest po prostu hit, one są takie mięciutkie, też trawa morska. I tutaj się zaczyna te płaskorzeźby, które Wam mówiłam. Makramy ręcznie plecione. Na Instagramie hatihati.pl wrzucałam nawet zdjęcie chłopaka, który nam robił te poduszki, bo te młode chłopaki nam robili. I takie zawieszki na takie trzymadełka na doniczki, które są po prostu przepiękne. A do tego zobaczcie, jakie tutaj mamy, oj, jakie tutaj mamy skarby. To są mydełniczki, moi drodzy. Te są zrobione z kokosa. Przepiękne. Ja jestem po prostu w nich zakochana. Tutaj kolejne mydełniczki, które wyglądają jak muszelki. No nie są urocze. Ja po prostu sama muszę sobie kupić takie. Tutaj taka sama, tylko w jaśniejszym kolorze. Tutaj mamy miseczki kokosowe, tylko wyłożone masą muszlową. To jest drewno z palmy. To również jest drewno z palmy. O, dużo tego wszystkiego jest. A tutaj są bransoletki ze stali nierdzewnej. To jest w ogóle ciekawa sprawa. Naprawdę bardzo ładnie one wyglądają. Już mam nawet jedną na ręku. I kot zrobiony przeze mnie własnoręcznie. Ach, no jeszcze prawie bym zapomniała. Tutaj jest taki mniejszy znaczek OM do zawieszenia. A, strasznie brzydkie światło jest w tym pokoju. Do zawieszenia na ścianę. Zosia, cicho bądź! I barong, który strzeże przed złymi mocami. Dobra, idziemy otworzyć drzwi. Hello! Hi, sorry to keep you waiting. In one space, so it's easier, and I will help to pack, of course.
Okay.
We counted all? Mamy to! Kolejny transport wysłany do Polski i teraz nasz pierwszy transport jest nadal na morzu, a już wysyłamy kolejny. Pierwszy transport ma przypłynąć do Polski, do Gdyni 7 lipca. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie bez opóźnień. No i planujemy w drugim tygodniu lipca otworzyć już sklep, a teraz kolejny. Boże, jak ja się cieszę, jak ja kocham takie dni i w ogóle mam nadzieję, że wy macie dużo energii i że wam miło mija dzień, bo u mnie jest po prostu mega super. Dostałam też moje przelewy z pracy i mam kasę, żeby zapłacić za mieszkanie nowe za 2 dni. Dziś jest 23 czerwca, właśnie pamiętajcie, 23 czerwca, o Jezu, się podekscytowałam, aż zapomniałam oddychać. 23 czerwca jest Dzień Ojca, także złóżcie waszym tatom, jeżeli byli dobrymi ojcami, to złóżcie im życzenia na Dzień Ojca, bo wszyscy pamiętają prawie o Dniu Matki, a o Dniu Ojca każdy zapomina. Także pamiętajcie, że w Dzień Ojca są moje urodziny, albo raczej w moje urodziny jest Dzień Ojca. I tak dziś jest 23, a 25 przeprowadzam się do mojego nowego, wymarzonego domku, po prostu z marzeń. 2 dni mi zostały. Aż mi się wierzyć nie chce, że zleciało mi tutaj prawie 6 miesięcy w tym pięknym domu, który ma najgorszą energię na świecie. I na pewno będą takie momenty, że będzie mi brakowało tego ogródka, ale nie mogę się już doczekać. Po prostu w tym domu jest zero prywatności, za dużo dramatów. Cały czas ktoś wchodzi, Ach, opowiem wam o tym kiedy indziej, dlatego że dziś jest po prostu pozytywny, cudowny odcinek i chciałam wam jeszcze pokazać coś, jaką dzisiaj niespodziankę dostałam. Teraz zobaczcie coś, czego się dzisiaj nie spodziewałam. Szymon, wielkie dzięki, naprawdę. Od jednego z widzów dostałam taki przepiękny bukiet kwiatów, jeszcze w wazonie. Po prostu przepiękne są te róże. Z liścikiem. Dostałam też butelkę wina. Dostałam też cinnamon rolls, to są takie zawijasy, takie słodycze po prostu z cynamonem, przepyszne. Tutaj są babeczki różane. O, to muszę wstawić do lodówki, żeby się nie rozpuściły. A tutaj czekoladki. Ale śliczne. No to Szymon chyba chce, żebym przytyła i chodziła wstawiona. <laughs> Nie no, ale wielkie dzięki. O, jeszcze przed chwilą dzwonili do mnie moi rodzice i śpiewali mi na dwa różne głosy, dwie różne piosenki w tym samym czasie, aż żałuję, że tego nie nagrałam. Piękna to była piosenka, bardzo mi się podobało to <laughs> wykonanie. Muszę powiedzieć, że była to oryginalna interpretacja piosenek urodzinowych, ale jestem szczęśliwa. Chociaż powiem wam, że jeżeli na przykład zastanawiacie się, czy robię imprezkę, bo wczoraj się parę osób mnie o to pytało, to nie robię dzisiaj imprezki. Imprezkę przesuwam swoje urodziny i będę je obchodzić za tydzień. Dlatego, że za dużo miałam ostatnio pracy i nawet nie miałam czasu nic przygotować. Ach, wrócę do tego ładnego kadru z kwiatkami.
Nawet nie miałam czasu nic przygotować, a na moje urodziny chcę zrobić jakieś ciasto, chcę trochę pogotować, no i chcę ugościć moich gości. Także dziś przychodzi do mnie jeden znajomy, a łącznie nas chyba będzie, z 4 osoby tylko będą, a nic takiego jakiegoś fancy, nic nie przygotowujemy, pewnie sobie kupimy każdy po jakimś piwku i tyle. Natomiast na imprezkę za tydzień może kupię jakieś mocniejsze alko, ugotuję tort nie, bo ja nie lubię tortów, ale jakieś ciasto. No i będzie się działo i po prostu się tak cieszę, że się przeprowadzam do nowego domu i przepraszam, że tak mówię, bez ładu, bez składu, ale przynajmniej może was trochę dzisiaj naładuję jakąś pozytywną energią. Jezu, mam nadzieję, że też macie taki dobry dzień. Co dzisiaj jest poniedziałek? Chyba dzisiaj poniedziałek, nie, wtorek dzisiaj jest. No, to mam nadzieję, że przyjemnie wam się rozpoczyna tydzień. I kochani, jutro nagrywam odcinek o współlokatorach. Jutro też planuję nagrać jeszcze odcinek taki, w którym wam pokażę całą moją chatę i pokażę wam najpiękniejszą willę, w jakiejkolwiek mieszkałam. Po prostu to jest jak jakaś posiadłość milionerów. No ja w sumie jestem milionerką, bo tutaj w Indonezji każdy ma miliony. <laughs> Ale pokażę wam, jak to tutaj wygląda. No i co? I będę nagrywać już późniejsze odcinki, wszystko z mojego nowego domku. Całuję was mocno, kochani, życzę wam wszystkiego najlepszego i sobie też życzę wszystkiego najlepszego i w ogóle nam wszystkim życzę wszystkiego najlepszego i aż mi się udzieliło jakieś takie gadanie od rzeczy, także czas najwyższy kończyć. Miłego dnia, buziaki, bye bye!